For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o K V K na y, dwa siedem trzy dwa, y, o moim K V K. Wiem, że niektórzy to będą traktować jako film o dwa siedem trzy dwa, ale pozwólcie, że tu bardziej mm, podejdziemy do tego, że to y, było K V K, na którym ja po prostu grałem. Y, I hmm, jakby to nazwać? Hmm, no, przegrane K V K, no co tu dużo mówić, to K V K mm, nie wydywa, nie, nie myślałem, że przegramy jeszcze dwa dni temu. Ogólnie czułem, że jest różnie w walkach, ale liczyłem na to, że to K V K naprawdę mm, no wygramy, nie? Jako koalicja wygramy, że wiatr się nie podda. Liczba wiatr bardzo dużo zrobił. E, niestety jeden pięć sześć osiem jednak pokazało bardzo dobrą grę. To trzeba im przyznać, że jeden pięć sześć osiem pokazało bardzo dobrą grę. Rozwaliło troszeczkę system. Zagrali moim zdaniem bardzo, bardzo dobrze taktycznie. Mm, no i też dobrze y, zarządzali wodą. Uważam, że ta woda, która jednak tam przegrywała z tą strefę piątą na tym pas siedem, po prostu na, na pas siedem wiadomo byli wspierani przez ogień, ale mm, powiem wam, że no, rozegrali to dobrze. No my jako sojusz, który powinien wspierać wiatr, uważam, że mm, uważam, że daliśmy naprawdę dużo od siebie. Zresztą mm, D K P, które widziałem po strefie piątej i teraz D K P, które będziemy mieli za niedługo wgląd, więc na pewno tym tam gdzieś tam pokażę w jakimś filmiku, od, na pewno pokażę, jak to wyglądało. Ja jestem ciekaw tego D K P, bo powiem wam, że często były takie walki, gdzie bardziej się widziało właśnie graczy z W W trzy dwa siedem trzy dwa, a mniej było, wiecie, tych graczy takich z trzy dwa zero dwa. Fakt, że też mieli, ale tam ciężko było powiedzieć, kiedy oni mają prime time, bo nie potrafili sami odpowiedzieć. Zresztą są naszymi liderami koalicji. To, co tam się między nami a trzy dwa zero dwa działo, ale to, to jest moim zdaniem jest normalne na K V K, ale z drugiej strony też niektóre rzeczy, które wprowadzali i wymyślali, no były dość, dość takie hardkorowe i, i głupie. No ale no niestety, no K V K przegraliśmy moim zdaniem przez parę błędów taktycznych z naszej strony. Nie chodzi mi o instrukcję dwa siedem trzy dwa, tylko ogólnie jako ziemia, bo my mieliśmy proste wytyczne, co mamy robić od wiatru i naprawdę uważam, że byśmy tam dużo zrobili i pokazali im, że damy radę się utrzymać w Kingslandach, no ale niestety w pewnym momencie Mm, jeden z zarządców trzy dwa zero dwa stwierdził, że słuchajcie, jednak no jednak podzielimy się, ponieważ dwa dziewięć dziewięć dwa potrzebuje, żeby zabudować flagi. Przy okazji sojusz H K też sobie tam zabuduje i, ob-, i obronimy Ziga. No to tak obroniliśmy Ziga, że Ziga broniliśmy, on zabudowany był tylko trochę od góry, a od dołu po prostu systematycznie jeden pięć sześć osiem w najma-, najmocniejszych marszach odrenowało to ten wiatr. Wiatr skupił się na tym, żeby wypchać wodę w ogóle ze strefy. No ale ogień nie tylko walczył na dwa, dwie strefy, ale było widać, że ich aktywność ona dwadzieścia cztery godziny na dobę. U nas niestety wiadomo, jako polskie K D też mieliśmy przestoje, więc potrzebowaliśmy trochę snu. Eee, ale co się pamiętam, zalogowałem rano, czy to patrzę, no my jesteśmy tu, wchodzę do H K na R cztery, bo tam prowadziliśmy walki i widzę, że ta populacja graczy online w danym czasie była albo równi, albo na przewagę z graczy z W W. Gdzie, no wiadomo, prime time trzy dwa zero dwa dalej nie wie, gdzie, gdzie jest, czy gdzie, no, w którym momencie, no ale trudno. Tak nam dobrało sojuszników, yy, na które ja naprawdę, jak oglądaliście filmik poprzedni, byłem bardzo zhypowany, uwa-, uważałem, że o super, przyjdzie do nas taka mocna ekipa, będzie nieźle i, i naprawdę będzie miło mm, z nim pograć. No niestety pre-K V K i K V K zweryfikował wszystko. Yy, tutaj mamy parę raportów z wymian, które mieliśmy jeszcze dzisiaj, czyli w poniedziałek w Kingslandach rano. Yy, i przepychaliśmy się trochę. No ale niestety w-, aktywność wiatru w tych godzinach była najniższa i naprawdę mało walczyli, więc też nie mogliśmy się tak zebrać. No i ogień o tym wiedział, że jak przepcha nas do Ziga, przepchają te wszystkie flagi dwie, trzy, to nagle tak wiecie, wszystko padnie. No i niestety padło. Tak widzicie, no niektóre tutaj raporciki, yy, powiem wam, że starałem się, yy, większość raportów jakichś tam dobrych przetrzymać dla was, gdzieś tam przechować, ale było czasem tyle tych walk, dochodziło te rally, że nag-, nagle tych raportów, yy, no niestety mi ścięło. Ale mm, mam gdzieś nadpisany filmik, który wam może gdzieś tam wrzucę na koniec, gdzie będziecie mogli sobie przejrzeć te raporty, yy, bo tam coś pamiętam, że nagrałem te parę szybkich takich filmików, żeby ludzie też mogli zobaczyć, jak te raporty wyglądały. No większość widzicie jest na, na plus lub też na równi. Ja ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego K V K pod względem raportu. No i tutaj William Wallace, który mm, ma te słabe, takie raporty słabe, a ostatnio ma bardzo dobre. No to, o, to jest dwadzieścia pięć, no to wiecie, ja go nie mam na fullu, gear też jest jaki jest, więc ja też byłem bardzo zadowolony z niego, że to tak fajnie mi tam szło na nim. Mm, no też na filmiku to będzie widzieć, bo jak dobrze pamiętam, na pewno jakieś, na pewno jakieś raporty. Nie wiem, czy będą z rally, bo z rally akurat y, mogłem już ściąć, bo miałem, ale no wiadomo, <laughs> że przy takiej spamie to schodzi. Y, jeżeli chodzi o mm, samą grę, No to D K P K P naprawdę pokaże wszystko i zobaczymy, jak królestwo, które jest dużo mniejsze od trzy dwa zero dwa, jak się tam też, wiecie, pokazywało. No i też na tyle wody, bo jak patrzyliśmy tak potem, to my naprawdę bardzo dużo mieliśmy tych walk i, i, i T K P, i D K P, i deadów. No ja tak jak widzicie sam jestem na sześćdziesięciu tam sześciu, no sześćdziesiąt sześć i pół miliona siły. I tam chyba mi się trochę jeszcze szpital leczy. Tak, więc tam już będzie gdzieś sześćdziesiąt siedem. Yy, więc no też mam, ile tutaj miałem? trzy, no prawie trzy miliony deadów, więc to też dużo. Ja bardzo liczyłem na to, że tutaj się wszystko ułoży dobrze, no ale wyszło jak wyszło. No jeżeli chodzi o sam camp, no to no wiadomo, fajnie było wybrać własnego kampa, przyjaciół i zagrać z nimi, a wiemy, że tam mamy dużo, no ale niestety nie udało się tego tak zorganizować. No i dobrało nam królestwo, jakie dobrało. Mam nadzieję, że w przyszłości nam po prostu inaczej to zostanie wszystko rozwiązane. Trafimy w końcu na jakiegoś sojusznika, który naprawdę będzie nam pomagał, bo tutaj było tyle zawirowań, że mieć wszystko pod kontrolą i wyciągać z tego jakieś fajne konsekwencje, znaczy konsekwencje, wyciągać z tego jakieś tam fajne mm, mm, nie konsekwencje, tylko jakiekolwiek fajne yy, no, podejście do gry inne, żeby po prostu jakby tak powiedzieć, o słuchajcie, tu robimy tak, poprawmy, tu robimy tak, poprawmy. Niestety niektórzy tego nie widzi, nie rozumieli, więc no trudno. K V K dla Heroic Anthem wersji Pionier się dla nas kończy. Mm, trwają teraz debaty, yy, czy będziemy mieli strefę tak, żeby sobie móc zbierać, żeby nas nie atakowali. Yy, trzy dwa zero dwa chciał oczywiście yy, rotacji R C F yy, tutaj. Yy, no trochę są na takich słabych ty, tych negocjacjach. Ogólnie bardzo fajnie, że Królestwo trzy dwa zero dwa mm, poszło yy, pogadać z ogniem, tylko nie jako liderzy koalicji, którzy my są, tylko jako liderzy trzy dwa zero dwa, nie? To jest w ogóle ewenement, to pokazuje mi kolejny punkt danego królestwa, który tam no prosperuje tak średnio. Zaraz oczywiście pojawią się głosy, no dwa siedem trzy dwa też źle prosperuje i tak dalej. Ja uważam, że mm, da się zawsze wszystko poprawić, da się polepszyć grę, polepszyć też komunikację z graczami, ale na przykład jak są jacyś gracze, którzy wolą bić tam gdzieś barbarzyńców podczas strefy piątej albo tam, wiecie, e, ponarzekać, że nie mogą dojść do bala lub też, wiecie, tam u góry pod zamkiem, tak jak mieliśmy w strefie piątej się bić, a, a bale są na dole, no to znaczy, że oni tu raczej nie są dla, dla K V K, tylko już zmigrują. Ja takich graczy nie lubię, bo jeżeli ktoś chce walczyć i mo-, może to niech walczy, a nie niech e, nabija na lewo jakieś K P D K P, a szkoda gadać, niestety tak czasem bywa. No i z...
Zobaczymy, jak to, jak to wszystko się potoczy dalej. Mm, czy dostaniemy tu jakąś strefę? No, kolejny Heroick Anthem za parę miesięcy, czy też tam Tides of War, zobaczymy. Yy, więc też mam nadzieję, że tutaj będziecie trzymać kciuki. Nie będę ukrywał, że mamy rekrutację w tym momencie dla, dla, dla graczy. Już mamy parę fajnych kont zaklepanych, które do nas przyjdą za niedługo, więc naprawdę fajnie, że fajnie, że dalej tutaj wierzycie w ten projekt, który ja tak to nazwałem. I dalej wierzycie tutaj, że coś z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że tak. Wszystko jest też wiadomo, uzależnione od graczy, bo to samemu to wiecie, co możemy sobie zrobić. Ale no, tak, tak ogólnie to K V K wygląda. No, mieliśmy bardzo mocny pas siedem tutaj. Raz oni, raz my przytrzymywaliśmy, no ale graliśmy wtedy trzy dwa, trzy dwa zero dwa i powiem wam, że ta sobota to była najlepiej, najlepsza sobota, w sumie jedy, jed, najlepszy dzień w całym mm, tym Kiwiki, gdzie my mogliśmy się rozwijać yy, i mogliśmy też pomagać i też mogliśmy stawiać rally, garnizon i przez cały czas jako wspólnie trzy dwa zero współpracować i walczyć z tym ogniem. Naprawdę stwarzaliśmy bardzo dużo problemów, nie? Bo wiatr tam szybko został wypchany nawet ze swojej strefy komfortu. Mm, nie wiatr, tylko woda. Pomyliłem się. Więc no, pas, pas siódemka to jedno, ołtarz to drugie, ołtarz przegrany, wiadomo dlaczego. Te konta są naprawdę takie mocne. No starość królestwa też robi różnicę, więc słuchajcie, no. Samo K V K ja oceniam na plus, swoje tam limity zrobiłem, swoje K P zrobiłem. Eee, oceniam też na to, że to pomoże nam pozbyć się na przykład niektórych graczy, którzy mają w czterech literach niektóre gry i też jeżeli chodzi o e, walki na danym K V K. No szkoda. Zobaczymy, przejrzymy pierwsze, zobaczymy D K P i K P. Jak tylko będę miał, to wam pokażę na którymś z filmików e, i mam nadzieję, że będą one niezłe i ja tak czuję, że pod tym względem będzie wyglądać naprawdę dobrze. Tylko jak dobrze? Zobaczymy. <laughs> Tyle ode mnie, jeżeli chodzi o podsumowanie mojego K V K jeden na wersji Pionier. Graficznie, ponieważ da się przyzwyczaić bardzo fajnie, te zmiany pogody moim zdaniem też są fajne. Więc coś Blizzard tu robi, coś poprawia, przez cały czas coś tam działają, więc super. Tyle ode mnie, jeszcze raz trzymajcie się, na razie, hejo.